Rozluźniacz paszczy. Zaprasza Kamil Prabucki. Moje uszanowanie, witam w rozluźniaczu paszczy. Dzisiaj utwór, który w komentarzu zamieściła pani Izabela de Górska. Utwór tak mi się spodobał, że postanowiłem się nim z państwem podzielić. Wierszyk nazywa się Szczepan i Szczapy. Taszczył szczapy Szczepan Szczurek w koszu, co miał straszną dziurę. Przez tę szparę cicho w krzaki wciąż upuszczał suche szczapy. Krzyczy Szymon do Szczepana, kosz przetarty, proszę pana, poszukiwać trzeba będzie szczap, przypuszczam, chyba wszędzie. Patrzy Szczepan zaskoczony, kosz ze szczętem odszczapiony. Co za koszmar! Nieboraczek zgubił wszystko, znacząc szlaczek. Więc do szopy maszeruje i szczap stosik znów ładuje. Oj, nieszczęsny Szczepan Szczurek.